W Galerii Okręgu Śląskiego Związku Polskich Artystów Fotografików można oglądać wystawę fotografii i malarstwa Wolność, Swoboda 2018-2022. Prace pierwotnie powstały w trakcie pleneru organizowanego we Lwowie w 2018 roku i prezentowane były w sosnowieckim Pałacu Schoena.
W 2018, jak jechaliśmy do Lwowa, to założenie było takie, że rzeczywiście postrzegamy Lwów, ale też i Ukrainę całą przez pryzmat Lwowa jako państwo, miasto i państwo wolne. Doszukiwaliśmy się tej wolności. Wprawdzie wracając stamtąd, ponieważ Ukraina nie była w Unii Europejskiej, 6 godzin staliśmy na granicy, więc ta wolność była nam gdzieś tam troszkę zabrana. Ale ta wolność, która panowała w Lwowie, to co myśmy mogli obserwować, to co mogliśmy fotografować, to co malarze mogli malować, mieliśmy pełny przekaz wolności, jaka tam panuje.
Taki tytuł ta wystawa nosiła już w 2018 roku, natomiast ona oczywiście ma swoją nową odsłonę, kilka nowych prac, które się pojawiło na tej wystawie, które specjalnie zostały przygotowane na tą ekspozycję właśnie tutaj w Galerii zpaf Katowice. No już z tym nowym bagażem doświadczeń, prawda, który niesiemy. My oczywiście jako kraj może tego tak mocno nie doświadczamy jak Ukraińcy, ale myślę, że artyści jednogłośnie wspierają wolną Ukrainę i chcemy, żeby ten głos był również z naszej strony jako Muzeum w Sosnowcu, jako Galeria zpaf, bo też mam przyjemność być członkiem Związku Polskich Artystów Fotografików, żeby zaznaczyć nasze stanowisko, że popieramy wolną Ukrainę. I to taki głos artystyczny, może trochę słabszy niż militarny, ale niech on też będzie.
Ta wystawa nie jest wierną kopią tej wystawy, która była w Sosnowcu, ponieważ część prac została zrobiona na nowo. Jest na przykład obraz Krzysztofa Rzeźniczka, który został przemalowany. Co z czego było? Nie powiem, nie zdradzę tajemnicy. To trzeba przyjść, zobaczyć. Kto będzie chciał zobaczyć, jak ten obraz wyglądał w 2019 roku na pierwszej ekspozycji, musi dotrzeć do katalogu tamtej wystawy. I mamy kilku jeszcze autorów, autorek, którzy postanowili pokazać na nowo swoje prace. Na nowo, ponieważ też ta wystawa jest ściśle związana teraz z kontekstem ukraińskim. I dlatego, pomimo że zamykamy się w obszarze Lwowa, gdzie nasz plener się odbywał, to jednak część prac porusza pewne uniwersum czasu, które mamy dzisiaj. Czasu Ukrainy, czasu relacji polsko-ukraińskich. To wszystko w tych pracach będzie można znaleźć.
Wystawa dostępna jest do 27 maja 2022 roku.